Moi drodzy, przejdźmy do meczu. Mamy Los Angeles All-Time Lakers, y, Celtiki plus Clippersi. Zagramy sobie Milwaukee Bucksy kontra Lakersi. Już teraz wiem, jak się rzuca.
For joining us here on here are the starters for Milwaukee.
Zobaczymy, jak wyjdzie nam tutaj, y, w czasie meczu i zapraszam was po prostu.
Middleton and Giannis are the forward tandem. The backcourt comprised of Bledsoe and Matthews.
Pewnie będą gdzieś dwa odcinki z demka.
And it's Lopez in at the center position.
Mam nadzieję, że się spodobają akcji.
And have gone oh of three from the field to start the game. Matthews with the bounce pass. Scooped up. Middleton. That one's in, his first bucket of the game.
Pierwsze punkty zaczynamy od Milwaukee
He's one for two.
And with great positional size, Milton.
Bucksów. No, trzeba się skupić.
Milwaukee will take it the other way.
Piękne przejęcie Paula George'a i myślę, że no na pewno nie Zubac, ale Kawhi Leonard.
Four shots, four misses, and you can sense a certain frustration building.
Morris with the bucket.
Pierwsze punkty dla Clippersów.
And I like the different looks that Morris can give you.
Lecimy.
Wing it over to David Aldridge.
Teraz tutaj porobię. Mamy tu Kawhiego samego.
Well, I briefly spoke with Mike Budenholzer, and as we were talking about Kawhi Leonard, his defense was the first thing that came up.
On spróbuje pod kosz wlecieć i tak jest! Piękny wsad. Zobaczmy to jeszcze raz na powtórce. No Kawhi się nie boi, jak widzimy też w playoffach ma niesamowitą formę chłop.
Coach told me that while Kawhi may not be the individual defensive powerhouse he once
Gone two of six from the field.
Paul George szuka tutaj miejsca, ale my tutaj mieliśmy wide open Ka- Kawhi'em.
George finds Leonard. The shot's good on the assist by George.
Feeling that one all the way, Leonard lethal in the catch-and-shoot game.
Kolejne punkty dla Clippersów.
And Shai Gilgeous-Alexander.
Jest za dużo tutaj zawodników.
Now here's Beverley.
Paul George próbuje pod kosz i tak jest!
Khris Middleton on it.
Letting it all.
Pass to Shamet. Five to shoot. It's good. And he makes his first shot of the game.
Pięknie Shamet, no proszę. Coś tutaj wyszło.
Good vision, good decision by Reggie.
Ja bym chciał... Najgorsze jest to, że nie mogę ustawić sobie swoich e, ustawień tutaj pod mm, zagrywki.
Pushing for a better shot, finds an open man.
Here's
Coming into this one.
Yes, what they do, they take away the things that teams like to do offensively, also keeping them out of sync.
on the court for Milwaukee here in the second. Robin Lopez out there with Marvin Williams.
Piękna trójeczka teraz tutaj
Then there's Kyle Korver. Then there's Donte DiVincenzo. And it's Hill in at the point.
za, od zawodnika Bucksów.
Okay, well, let's go down to David Aldridge for a report from the sideline.
Hey, Kevin, we know that for years the N B A has thought about a postseason play-in tournament to get more teams and fans involved.
Jeje, to był Harrell.
Last year's pandemic stoppage basically necessitated its implementation.
Próbujmy tak. No i nie wpadło, to jest
For the N B A, the disruption of business as usual.
Here in the second quarter so far. Here's Lopez. It's good. He scores.
pięknie co zrobił Lopez.
That's his first basket after missing his first two attempts.
No czas na zmianę, no zobaczcie, minęły, minęła ponad
Now one for three.
And you like to keep the big fella involved offensively, especially around the rim, like that, Robin with a nice move.
minuta. I nie mogę nic trafić tymi zawodnikami. Niech oni mi tu wpuszczą Leonarda, George'a, Zubaka, Williamsa lub znaczy Beverly, kogokolwiek, ale żeby tutaj był mi dobry.
A platoon swap here for Milwaukee. L A has gone oh of two from deep here in the second. Leonard.
Leonard zbiórka i patrzcie teraz, lecimy do końca i tak jest!
one oh four left in the second quarter.
The evolution of Leonard's game, making things happen with the dribble drive.
szesnaście dziewiętnaście, dziewiętnaście szesnaście dla Bucksów.
Bucks.
To przechodzimy na centera.
Bledsoe outside.
Trzeba zacząć grać spokojnie, tak jak grało się. I Zubac pięknie teraz tutaj zrobił, dał czapę.
And the rejection by Zubac.
I po raz kolejny wchodzimy na
Leonard attacking.
And guys, even though he's in a big market, Kawhi Leonard still not one for the spotlight.
pod kosz. Ale mamy free throwy. No i moi drodzy, one są dla mnie już trudne teraz.
That is so true. It's not about the fame for him.
siedemdziesiąt sześć, dobra, udało się.
He's in L A, but Kawhi Leonard stays in his bubble.
Muszę się przyzwyczaić po raz kolejny do tych nowych.
All the trappings that come with being a great player, he's truly focused on the love of the game, winning and being the best possible player he can be.
osiemdziesiąt, no to też nie najlepiej. Yy, trudniejsze są rzuty. Moim zdaniem są naprawdę dużo trudniejsze. I mamy bonus.
And the Clippers making a switch here.
czterdzieści sekund do końca. Spróbujemy teraz to obronić.
Harrell's checked in, and Milwaukee also making a switch.
Gdzie? O Jezu, zgubiłem go.
Ilyasova's checked in.
Strasznie go zgubiłem, ale on nie trafia.
Milwaukee, no good that time either. And so it's Leonard with it. He'll bring it up for Los Angeles. To the paint, there's Harrell.
Harrell teraz tutaj ładnie co zrobili chłopaki.
That's good, and it's Leonard.
Key for him is to bring the same level of energy over these last two quarters.
Kawhi Leonard is out there with Marcus Morris.
Brzydki faul Beverly'ego.
Then it's Paul George. Then it's Patrick Beverley. And it's Zubac in at the center, locking down the middle.
Pierwszy raz coś takiego widzę, żeby w taki sposób faulowali zawodnicy.
That's the five to begin the second half for Doc Rivers. For Milwaukee, they have started out oh of one from the line, missing their only other attempt earlier. And he knocks down the first one.
Ciekawe, czy to też, bo nie to, że to jest <laughs> dwa
And Eric Bledsoe, a special kind of athlete.
And three separate knee surgeries in the rear view, but still so fast, his teammates call him Ferrari.
rzuty i piłka z boku. No, okropny faul to był. Dlaczego on tak zrobił?
<laughs> The way he's built, a muscle car might be more accurate.
Antetokounmpo passes to Lopez. Giannis outside. With some art and a great assist by Bledsoe as that one goes in.
Giannis mi tutaj uciekł. Mm, okropnie mi uciekł.
Bledsoe's got three assists and about a minute of action so far in the third quarter.
Tutaj ktoś, Zubac, tak jest. No i spróbuję wejść tutaj na wsada do Zubaka i pięknie, no.
To the inside, Zubac. Count the bucket coming off a perfectly placed assist.
Nie udało mi się to, co chciałem dokładnie zrobić. Mogłem mu zrobić tak naprawdę alley-oopa, ale ważne
And the Clippers lead by two.
We know about George's ability as a scorer, but he's also unselfish and a skilled playmaker.
są te dwa punkty.
Bledsoe looking it over. And oh boy, a lot of contact there, but he gets the call and will shoot two. Hey, Greg, you played in a different era of N B A defense. When you look at how defense is played now in the league, how do you feel about
You know, Kevin, I, I think the introduction of the zone, by and large, has been great.
it? Their offense really struggling to put possessions together. That puts them in the lead. Bledsoe's got six.
It,
Ugly start to this half, hitting just twenty percent from the field. Gotta pick it up.
To the middle, here's Matthews. Good, and the assist goes to Giannis.
and when the defense is focused on you that much, you need to be able to find the open man.
Donosi pod kosz wejść. Tak jest. Williams. Myślę, że w tej grze będą bardziej kluczowe, e, przynajmniej tutaj w demówce wydaje mi się, że jest
That's the pass you want, orchestrating the offense, creating for others.
And let's catch up with our sideline reporter, David Aldridge.
bardziej kluczowe wchodzenie pod kosz niż e, próby szukania rzutów.
Hey, Kevin, thank you. There will be
And the Clippers will go the other way with it.
Z faulem! Tak jest, no już się tak skupiłem, czy żeby to trafić tylko tam.
And give Sweet Lou credit, turns down his own shot because his teammate has a better one.
Bardzo dobre podanie tutaj do Shameta.
And the Bucks with some changes.
Dobra, udało się trafić znowu na siedemdziesiąt sześć procent.
Ilyasova's checked in, and it's Pat Connaughton in for Kyle Korver.
No to tak, tak średnio wychodzą mi te rzuty free throwy, ale... I po raz kolejny.
It's good. And the Clippers lead by one.
Good interior defense, but Lou Williams not to be intimidated, not to be denied.
Nie wiem, czy za głośno nie mieliście trochę tutaj tej gierki. Tak myślę, że tak będzie idealnie. <laughs> Po raz kolejny piękny wsad tutaj zrobiony został.
It's Hill on the wing, covered by Morris. From deep, Ilyasova. Rebound by Williams. Clippers have gone a somewhat subpar four of ten on their shots in the second half so far.
Dajcie mi tutaj Morrisa, ładnie się zostawi. I podaję do Morrisa i wykończenie. I tu jest łatwe, żeby zrobić tu excellent, wide open, nie? Akurat tutaj jeszcze się dodatkowo udał, żeby na zielono dać. No, zmienili chyba troszeczkę metę również, że zamiast grania... Spróbujmy to, ale dobry teraz tutaj był, była obrona.
Very surprising.
Morris, Shamet, spróbujmy.
Where he wants it in a decent matchup.
Nie wyszło.
Something
E, zmienili metę, że zamiast więcej tych rzutów za trzy, co tak samo stosowałem w N B A y, dwudziestce
In the corner, it's DiVincenzo.
i po prostu y, robiłem y, tak, żeby mieć wide open trójeczkę, a tutaj widzę za to, że nie, że całkowicie odwrotnie to ma być. Nic nie porobię, spróbujmy tutaj jakoś zastawkę zrobić. O właśnie, o to chodziło, jeszcze excellent wszedł. Przepiękna akcja to była.
Got three assists.
Critical guys from the mid-range.
From deep, George. There's the pass to Zubac. Here's Leonard. And he lays it straight in.
Leonard. Zastawienie i spróbowanie wejścia pod kosz. Myślę, że to jest klucz hasło, nie?
Kicks it to Beverley. Jacks up a three. Rebound.
Gdyby był wide open, to by był excellent, nie?
Rebounds in this game. Here's Bledsoe.
A tak jest strata punktów.
Now just a two finds Leonard. And here's George. Here's Harrell. Stolen by Middleton. And they're running. All going up court. The game now all tied. What?
There, there are better options when you run the offense all the way through. Kevin, we'll see if they can make that adjustment.
And Matthews gets it to go.
Nice pass there to set that basket.
Miał być pogrom. Zacząłem przegrywać.
Bring it up for the Los Angeles Clippers.
Leonard, Leonard, Leonard! Tak jest jeszcze z faulem! Middleton! Mnie jeszcze sfaulował tutaj, ale jak on poleciał tutaj, nie widać, tutaj ciągnięty był.
And able to
No i jeszcze po łapach tutaj dostał, no i mamy jeszcze free throwa i czy damy radę za trzy? siedemdziesiąt dziewięć procent powinno dać radę, bo to jest Kawhi Leonard.
Down the home stretch in this final quarter. Here's Lopez.
Zubac faulował.
Foul on the shot. He'll shoot two at the free throw line.
And the key for Lopez is playing strong. When he does this, he makes an impact on both ends.
Williams, he's checked in for Patrick.
Game has been the work he's done inside. I mean, slashing, driving the lane, attacking the basket at every.
DiVincenzo passes to Lopez.
And I know this coaching staff loves seeing Lopez play a physical brand of basketball, even if it means he has to take a few knocks here and there.
And the Clippers making a switch here. Harrell's checked in. And so both free throws are good.
Niedobrze to wygląda.
And it's a five-point game. There's one twenty-six left in the game. Back to Williams. And Leonard has it in the corner.
Leonard!
That drops.
Pięknie, to chyba było za trzy, tak jest, dobra, myślałem, że za dwa.
He's got four assists in the game.
No ale chłopie nie zawodzi, no czterdzieści dziewięć do czterdziestu siedmiu, no to trzeba naprawdę szybko odbierać.
And the Bucks fourteen to six run. Leonard attacking.
No i teraz George, wide open za dwa.
The shot It's good. And he is brought.
Teraz to jest ta akcja na remis Leonard! pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden.
I mean, unbelievable. It's one thing to be talented.
Za trzy.
thirty-five seconds left in the fourth quarter of this one.
Oj.
Cans it from downtown.
Niedobrze, trzydzieści trzy sekundy do końca. Moi drodzy, już będziecie tutaj ze mną do samego końca odcinka i czy uda mi się, muszę tu szybką akcję zrobić.
Afraid to take matters into his own hands.
To jestem kryty przez Giannisa, to za dużo nie zrobię. Próbujmy zablokować. Giannis mnie tutaj zaczął kryć. Harrell to był, nie!
And airballs the triple.
Myśl, czemu tam był Harrell?
And now we've got the intentional foul.
Nie zwróciłem uwagi.
Smart foul. You got to try and extend the game.
Nie zwróciłem uwagi kompletnie. Dwa rzuty tutaj dla Bucksów. No i tak jest.
And that gives them a four-point cushion.
pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt sześć na sto procent.
Uh, an underrated two-way player. Bledsoe wows you with his offense, but he's also made the all-defensive first team.
No niebezpiecznie. Jeszcze timeout wzięty przez Reevesa.
And the Clippers call time here.
O kurczę. Nie zauważyłem, że to jest Harrell. Byłem przekonany, że sam stał tam Leonard.
sixteen seconds left in the fourth. What's your take, guys?
Looking for a quick shot.
Trying to extend the game.
And on the defensive end, whomever gets the ball, no time left to be picking.
Ładny teraz tutaj wsadzik, ale trzeba kryć, kryć, kryć.
One of the cases where height fails to tell you the whole story.
Będziemy faulować. No nie mamy jednej możliwości. dwanaście sekund do końca.
He doesn't hit the first one.
Dobra, spudłował.
That was the only three more, though.
Jeszcze jedno pudło, come on. Dwa tylne triggery. No i mam nadzieję, że to się uda. Niestety.
In the second, and that gives them a four-point cushion.
Paul George, tutaj trzeba zrobić szybką akcję.
Twelve seconds left to play here in the fourth. George dishes to Morris. Here's Leonard.
Leonard nie sfaulował mnie niestety.
This is what Leonard gives you. Reliable, churns out positive plays.
cztery sekundy. Mm. Jedyną szansą teraz tutaj jest to szybki faul,
Ahead by two.
żeby mieli rzuty i spróbować zrobić akcję za trzy i wiadomo, kto będzie rzucał. Ten, kto w tym meczu robi niesamowite akcje.
And now they foul and stop the
Jest faul. trzy przecinek siedem sekund. Dawaj, jej nie traf jeden, nie trafi jednej.
first one, and that makes it a three-point lead.
Niedobrze, niedobrze. Daj mi tą szansę chociaż. No niestety. I chyba to jest mecz już przegrany.
Big moment at the line. As poised as you get, this thing is done.
And here's Leonard from three. No good there.
Jeszcze Leonard nie trafił. pięćdziesiąt dziewięć do pięćdziesięciu pięciu, moi drodzy. Dobry mecz to był mój pierwszy w N B A dwa K dwadzieścia jeden.
You know, it, it really was. And Kevin, when this one was hanging in the balance lane, they showed just what a tough-minded group they can be.
Dużo się nie zmieniło pod względem, y, movementu zawodników, ale rzuty są niesamowicie inne.
Steve Smith.